Witajcie, tutaj Qskers. Chciałbym dzisiaj wam pokazać, jak zrobić moją, znaczy jak, kurczę, zbudować moją podobiznę. Moja podobizna wygląda tak. No właśnie tutaj, takie jakby majtki czy coś, gacie. I pierwsza wiadomość, mam oryginalnego Minecrafta, więc będę mógł nagrywać wam filmiki, ale jeszcze nie wiem. Miałem wielkie problemy z moim save'em i niestety muszę wam powiedzieć, że nie będzie odcinków moich gramy na becie, tylko będzie gramy na multiplayer. I no i to by było. No i to by było z tych wszystkich nowin wszystko. Dobra, zacznijmy teraz od budowania tej mojej podobizny. Więc jestem z powrotem. Mam nadzieję, że muzyczka się podobała, ponieważ była fajna, <laughs> moim zdaniem. I tak wygląda ta rzeźba. Jak widać, taka sama. Nie wiem, jak nie będziecie umieli tego zrobić, chociaż to jest bardzo proste, to w opisie filmiku dam wymiary, znaczy no nie wymiary, tylko tak jakby szkic tego. Jak będziecie to narysować. No zrobić. Było bardzo proste, nie zużywało tak dużo materiałów. Tylko tam z 64 czerwonej wełny jeden i kilka i z 30 żółtej by się wam przydało. Jak chcecie to większe zrobić, to zróbcie większe. Tu wcześniej ja też robiłem moją rzeźbę. Ech, nie trafiłem, kurde. Czy widzieliście, że kałamarnice odpychają? Dziwne, nie wiedziałem. Dobra. To wcześniej mi tak wyszło, coś tutaj źle zrobiłem, a tak teraz. No więc tak, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie na fajne, a jak się nie podobało, to kciuk w dół. Nie załamię się. Będę nagrywał teraz trochę z multiplayer z moim kolegą i trochę z modów i rzeźb do robienia. Dobra, nara.